Uwaga, nadchodzi. Koma 3. Ogłaszam alarm bombowy. Uwaga, nadchodzi. Koma 3. Ogłaszam alarm dla miasta Warszawa. Uwaga, nadchodzi. Koma 3.
Nie, nie, wiesz co? Nie, film niemy to chyba nie, co?
Tak, to film niemy to przede wszystkim przeżytek. Jak ostatnio Ulisa mówił Adam Michnik, musimy rozmawiać.
Tak, zbawiać. Najważniejsze są dialogi.
Tak. Ale też najważniejsza jest ekipa. Najważniejsza jest ekipa. Ekipa filmowa.
No.
Myślę, że mogę panu polecić paru dobrych ludzi.
Tak?
Tak. Panowie, zapraszam. Zapraszam. To jest pan Witold Zastawka, światowej sławy scenograf, i pan Jan Burczygłowa, specjalista od efektów specjalnych.
Pan jest od scenografii, tak?
Tak.
Jaki ma pan dorobek?
Proszę pana, pracowałem na przykład przy tym teledysku. Proszę zobaczyć.
Czarna sardyna wyrasta w poprzek płot, szlaban jakiś lub wielki napis stop. My rwiemy w przód, przodu mamy głód, omijamy kłody, robiąc lekki zwód. Idziemy, bo byle co nie zatrzyma w drodze nas. Ruch czy dół, litra pół, łyknie każdy z nas na raz.
I możemy w takim stanie, ocierając się o ścianę, wszędzie dojść, wszędzie zajść, aby tylko iść przed siebie, a najlepiej gdy wszystko wiosła pyta. Tra, sa, sa, sa. Ha, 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 ha. Wiosła pyta. Tra, sa, sa, sa. Ha, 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 ha. Tra, sa, sa, sa. Kto lubi stać, proszę bardzo, to nie my. Od Liwona i Ronka nigdy nie był z tym. Nie patrzymy w tył, nie lukamy w bok, nas przed siebie pchać, każdy w środku tłok. I mimo kłód, rwiemy w przód, w każdej rzece jest gdzieś wróg. Gęsty las, wielki głaz, nie zatrzyma nigdy nas. Nie oglądaj się za siebie, bo z przodu ktoś przyje, tak mówił mój, z ramienia wuj. I niech nawet pod przepaścią, ale prosto, ale naprzód wiosła pyta. Tra, sa, sa, sa. Ha, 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 ha. Wiosła pyta. Tra, sa, sa, sa. Ha,
Co to jest? Przepraszam, co to było?
No jak? No elegancko.
Wspaniale.
Czy poznają panowie ten most?
No tak, to jest ten taki dwupoziomowy most gdański w Warszawie.
<laughs> Złudzenie, złudzenie. Na prawdziwym moście gdańskim nie mogliśmy kręcić, bo to by sparaliżowało ruch.
No to w takim razie co to było?
Wyłącznie na potrzeby tego teledysku zbudowałem obok identyczny most atrapę.
Nie, to niemożliwe, to pan mi wciska kit.
Możliwe.
Przecież tam jechał tramwaj, to waży ileś tam ton, przecież to by nie udźwignęło tego tramwaju.
<laughs> Proszę pana, jechało coś, co wyglądało jak tramwaj. Wprawne oko od razu dostrzeże fałsz. To był kawał blachy imitującej tramwaj.
Aha.
Tam z tyłu nic nie było.
Z przodu liceum, z tyłu muzeum.
A jak? No.
Dobrze, dziękuję, świetnie, to pan jest genialny, a pan co potrafi?
No otóż, no ja siedzę w obróbce cyfrowej, digitalizacja obrazu, odświeżanie starych taśm.
A co to znaczy, tak, ja jestem laikiem, to...
Aha, czyli najlepiej na przykładzie. Proszę spojrzeć. Oto jest kadr ze starego, zniszczonego filmu. Stara taśma i tutaj akurat jest pan Olbrychski, tak?
Tak.
Ten sam kadr po wyczyszczeniu, po cyfryzacji wygląda tak.
No, kolego! No to... No niesamowite, no to bez botoksu
No ujęło 30 lat.
30 lat.
No.
Dziewczyny, patrzcie, bez wstrzykiwania, co można sobie zrobić? Tylko oczyścić się cyfrowo i człowiek wygląda jak nastolatek, tak?
No jak?
Po prostu magia filmu.